Cześć i czołem, ja jestem Sivius, a to jest Minecraft, dokładnie single player Minecraft. Stworzyłem przed chwilą nowy świat, przygodowe klocki, 12:08 i 12:09, więc minutę temu, nie? Miałem małe problemy, dlatego włączyłem od nowa, no ale już jestem. Nakopałem sobie, znalazłem trzcinkę, no. Dużo osób pewnie się zastanawia, jak przeżyć pierwszą noc, bo to jest trudne. Moim zdaniem nie jest to trudne, nie? Żeby to udowodnić, zmienimy sobie opcję gry na poziom trudności, no nie wiem czy no... Spróbujmy na trudny. To będzie naprawdę raczej ciężko, ale... I co robimy? Na pewno musimy mieć drewno. Dużo drewna. Bez drewna to się nie obejdzie. Dobra. Co będziemy tak robili? Dobra. Drewienko. Crafting. I gdzie dajemy go? No dajmy go gdzieś tu, nie? Dobra. Co robimy? Trochę patyczków, na przykład tyle. Reszta tak, tak. Drewniany kilof. Wolę kamienną siekierę, nie, bo szybciej o wiele. Dlatego nakopiemy 3 bruka, no ale najpierw 6, nie, bo żeby było więcej. Taką siekierkę. 5, 6. Podsadźmy się ziemią. Dobra. I robimy sobie 3 sikierki kamienne. No i tniemy. Dębowe, nie? Świerkowe. No to świerkowe. Będziemy ścinać. Ile odcinki będą trwały? Niech pomyślę. 6, 17 minut? No z 17 chyba najlepiej. Tak. Zaczyna się szkoła, więc postaram się jeden odcinek codziennie. One będą dosyć krótkie, więc no jeden, albo nawet może dwa. Zależy czy weekend, czy mamy tam nauki, nie. Drewienka.
Dobra, 32 drewna, to ile ze staka? I nawet no, i będziemy szukali jakiegoś miejsca na gildię. Widzę co? Ja jednak zmienię poziom trudności na ten, normalny. Nie chodzi o to, że no, łatwiejsza walka z potworami, ale no, strasznie ciężko mięsko znaleźć. A zaczynać, no, z krów to nie... O! Czy ja się nie mylę? Dynie? Tak, dynie na horyzoncie, tak. Super. Jak chcę to jeszcze te drewno i idziemy po dynię. Dobra. <clears throat> Drewno mamy. <clears throat> Owieczka. Widzę. Tak, dynie ekstra. O, tutaj. Jeszcze gdzieś. O, jeszcze tu schowane trochę. No już wszystko. Widziałem tam trochę bruków, więc kamienia, więc wykopiemy trochę, żeby zaraz zrobić jakiś mieczyk. Nie. I pójdę na zapas. Dobra. Kamienne mieczyki dwa. Raz, dwa. Dobra, miecz w dłoń. Szukamy jedzonka. I może jakieś okolice na bazę, małym domek, nie? Żeby się gdzieś ugościć. Osobiście lubię grać na singlu, ale ten... Trochę nudno jest. Wolałbym, no, coś takiego Hamachi, nie? W dwójkę zagrać tylko. O kurde, bym spadł. Jakie były błędy. Czasem. Tego Minecraft. Nie, nie, nie. O, ja bym ten, no. Zombie w złotym no, w złotym czym? Armorze. No, nie ma go ekstra. Czym ja kopię? Ale nie, nie, no dobrze, bo mamy drewno. Gdzie jeszcze, gdzie mamy jeszcze? No, nie lubię też tak zbyt dropu z rud, bo ten... Wolę exp ze stone'a, nie? Nie tylko z rud. Tylko ciężko jest dosyć. Osobiście też nie lubię grać na serwerach, no, gdzie jest drop i z rud, bo X-rayowcy naprawdę mają fajnie, ale no czasem sobie zagram, nie? No, serwery są fajne. No jak ja się mam wydostać? Posadzić się, nie? Ja nie chcę, szkoda mi bruku na razie. To czekaj. <clears throat> Zrobiłbym jakiś fajny z kamiennych cegieł domek, ale <clears throat> bardziej potrzebowałbym raczej kilof ze silk touchem, więc nie będę nawet. Dlatego myślę o drewnianym. No kurde, ja pierdzielę, co to ma być? No. Może trochę szepczę, ale <clears throat> dzisiaj mnie gardło boli. Super. Cztery, zostało mi ile? Raz, dwa, trzy, sześć. Sześć mięsek. Tak. Dostaliśmy się już? Jeszcze? O, aha, dobra. <clears throat> Tak, tak, tak. Dobra, podsadzamy się, nie chce mi się już. Z której strony przyszliśmy? Aha, w tą idziemy, nie? Tak. Owieczki. Nie mam noży, więc ich zabiję tak. Wełna może się przydać na łóżko, nie? Kiedyś grałem normalnie na singlu, wszędzie owce były i myślałem, dobra, owce są wszędzie, nie? To szybko zbiorę te trzy wełny, no trzy. Ale okazało się potem, że w ogóle nie ma nigdzie wełny, to wolę teraz na ten exp leci, więc... Ile mamy? O, 5 wełny, więc załatwimy, no, żeby mieć 6. Żeby no podwójne łóżko fajnie wygląda, więc albo wiesz, zawsze, albo wiecie, zawsze się przyda. Dobra, nieźle. Skończyło się nam prawie jedzonko. Nie przewidziałem tego całkiem. Skąd my przyszliśmy w końcu? O ja, to my przyszliśmy stąd. Stąd. Czy stamtąd? Z łąki? Dobra, nie wiem, idę w tą stronę. Gdzieś w wodzie się zrespiliśmy, więc chyba tutaj. Dobra, chodźmy na łąkę, bo zwykle są tam jakieś krówki czy coś. Mam nadzieję, że to jest jakaś wyspa, a nie wysepka. Ale jak tak patrzę, to raczej nie. Super, dwa mięska i co możemy teraz zrobić? Teraz nie zdążę ten. Mam sadzonki i świerku, więc będę próbował, żeby jabłka mi jakieś. Ale mączki kostnej, nie. Dobra, to chwila. Nie. O, dżungla. Widzę. Super.
Odcinek trwa już z 4 minuty. Mi się już skończyło mięsko. Praktycznie, znaczy chodzi o to, że już praktycznie dodamy, więc nie wiem, nie będę brał z game moda, bo to oszustwo takie, no chcę sobie pograć, a nie takie granie sobie, więc osobiście, ale wiecie, bym te drzewa rozwalał, tylko nie zawsze jabłka wypadają, właśnie bardzo rzadko, więc wolę poszukać jakichś krów czy czegoś i zjeść sobie od razu, a nie czekać, kiedy one wypadają. No i super, ziarna kakaowe, dobra. Ła, dedam już z głodu. Przepraszam za tą małą przerwę, ale muszę się zastanowić chwilę. Dobra, zmieniliśmy sobie na game moda. Małe oszustwo, ale nie ogarniam. Walił nas na jakieś zadupie kompletne. No, żadnych krówek, tylko owce i jakieś świnie, nie wiem. Dobra, wiecie co? Sorry, że tak robię, ale nie mam wyboru. Wezmę sobie trochę mięska. Nie będę tak nieuczciwy, więc wezmę trochę surowych schabów i trochę surowej wołowiny. Nie jest to taka rewelacja, więc myślę, że Mode 0. Dobra, przepraszam, ale no bym dednął. Ale chcecie chyba, żeby jeszcze odcinek trochę potrwał. Dobra, wiecie co? Nie widzę to tak ładnie, więc... Znaczy nie widzę to tak najlepiej, dlatego robimy piecyki. Dwa piecyki. No i co? Węgiel. No i tutaj. Zombie was słyszę już. Słyszę czy nie słyszę? Dżungla to taka jest dosyć ciemna. W ogóle takie te noce to są. Nie widać zombie. To my na normalnym poziomie, więc jakieś na pewno muszą być. A raczej na drzewie nic nam nie grozi, nie? Chyba że to jakiś pająk czy enderman, który nas weźmie na hita teraz, więc... Nie no, raczej nikt do nas nie wejdzie. Dobra. Pieczone schabiki. Pełen luk, na pełny wypas.
I co teraz? Kierujemy się w to miejsce. Albo zrobić może na drzewie domek, taki, nie wiem. No nie wiem, zrobić na drzewie, czy... I to jest ta, i to jest to, no i nie wiem gdzie. No bo fajnie czasem robić takie, no, na drzewie. Albo w jakiejś okolicy ładnej. Nie, będę robił w jakiejś okolicy, co ja jestem jakiś Tarzan, <laughs> że będę budował dom na drzewie. Chyba że jakieś największe drzewo, no ale na pewno nie w nocy. Dobra. I teraz, jak się robiło łóżko? Niestety, nie pamiętam. Będę teraz zgadywał. Robię sobie deski. Jakoś coś takiego, nie? Jest! Za pierwszym razem, ale zły hardcore. O lo. Tylko czy mogę tutaj zasnąć, czy nie, że jakiś zombie mnie obudzi? What? What help? No i gitara. Śpimy. Błagam, czy mnie nic nie obudziło. Jest! No i jest super, nie? Pełen wypas. Spalamy. Poszczęściło się nam. Mam nadzieję, że nie będę musiał skorzystać z game moda. No naprawdę przykro mi. Ja też nie lubię tak oszukiwać, bo chcę sobie pograć, nie? O kurde, no jak po tych lianach? Tu nie ma lian nawet. Jak ja tu się dostałem? O lol, ale fuck, bym dednął może. Może bym nie dednął, ale na pewno bym się poważnie uszkodził, gdyby nie te liany. Hop. Wszędzie morze. Myśmy na jakiejś takiej chyba małej... Nie, no na pewno nie małej wyspie, ale jakiś... Zombie, tak? No nic, trzeba go załatwić. Dowiemy się, ile mi bije. O, nasionka, skąd te nasionka się wzięły? Gdzie ona? Gdzie jest te drugie? O, rudy żelaza, wyśmienicie. Gdzie ten zombie? Skrył się tu? Mhm. Chyba widzieliście też zombie. Dobra, weź, ale zwalone. Dobra. No nic. Nie to, tylko to. Robimy sobie kamienny kilof.
Fajnie żelazo znaleźliśmy. Naprawdę fajnie. Dobra. Jeszcze tutaj. No, ile to będzie? O, fajnie. <clears throat> A, dwie rudy. Kiepsko. Może gdzieś tutaj jeszcze jest. Dużo wody, dobra. 5 żelaza się nazbierało. No, nie za dużo. Bywało lepiej, nie? Ale bywało też gorzej. Cieszmy się, że coś mamy. A, ale co za lagi. Mam nadzieję, że nie laguje nam zbyt, bo... No, a czy nie laguje no, na filmiku, bo przewalone będzie. Dobra. I gdzie się chce zabudować? No w jakiejś... O, krówka! Dwie krówki nawet, to słyszę podwójne muczenie. O, no jest podwójne. Jeszcze trzecia krówka, no. Patrzcie, jeszcze jedna krówka, nie muczy, nie? Nie chciała się zdradzić, ale mi się nie oszuka. <sighs> Jeszcze dwie krówki na górze, no patrzcie. Trzecia krówka, no i po co ja brałem z tego Gamemoda? To żebym dednął, ale naprawdę, ale wiecie co, może ja wezmę te mięso i oddam na Game Mode, żeby nie było, ale, znaczy wyrzucę, żeby nie było. Nie wiem. Taka muzyczka zawsze zapowiada nieciekawe zjawiska. Nie wiem, czy słyszeliście tą w ogóle muzyczkę, ale... No właśnie. Właśnie, że nie wiem, ale jeśli nie, to nie wiem. Podgłośnijcie sobie tam coś tam, czy coś. Czy może ja mam... Nie, ja mam, no. Ten, jak to się mówi. Dźwięk, takie te inne. Na max, więc max tam, no co. Wy też, wam też powinno. No, co to są za rozpadliny? Ja pierdzielę. Dobra, nic. Chcę się w końcu gdzieś... Znaczy, kogo tak oglądałem? JJ Jokera, tak. Jego filmiki, jak budował ten swój dom, nie? Tutaj tam w górze, to naprawdę długo szukał miejsca, ale ja nie... Oj, kolejne krowy. Ale ja nie będę tak szukał, co ja jestem. Chcę się gdzieś zabudować, a nie w jakiejś willi. Ja nie będę robił żadnej willi, nie? Na razie nie. Kolejne trzy krówki, no to jest naprawdę szczęście. Cztery krówki.
Dobra. Podsumując, 21 mięsa i 10 skóry. No, czemu tak na multiplayer nie mogę mieć? W lewo płyniemy, bo myślę, że w prawo gdzieś tam będzie woda zaraz. Tam, no nie no. Trochę zwaliłem z tym. Dobra. OMG, dobra, idziemy tędy szybko. Wiecie co, tak patrzę na zegar, to myślę, że tak odcinek no, zbliża się ku końcowi, więc znajdziemy jakieś miejsce i kończymy, nie? Mam nadzieję, że się wam podoba odcinek. Tak, ja lubię takie czyste survivale, nie ma nic na start. Tylko chodzi o to, że wolałbym tak z kimś zagrać albo w multiplayer, nie? Coś jak Hamachi. Słyszę zombie. Gdzie jest zombie? Dobra. Walę to. Muszę się spieszyć, bo kończymy zaraz. Czy ja widziałem kolejną krówkę, czy co? Nie wiem. Ile ten odcinek tak już trwa? 18 minut nawet, no. Coś takiego, więc... No, myślę, że nawet za długo, bo ja chciałem z 15 minut max. Myślę, że na 20, tak myślę, nie? Bo że tak już 18, że 18 minut nagrywamy. Tego tak jak dlatego za 2 minuty po prostu będziemy kończyć, jak nie znajdziemy jakiegoś miejsca. Hop, hop, hop. O, jakaś fajna łąka. Proszę, ile świnek! O rany, Julek, no nie no. Jednak warto, że zostaliście, jeszcze nagrywamy, nie? Nigdy nie no, naprawdę wielkie stado. Nie wszędzie można takie tyle świnek znaleźć. Biedne świnki, muszę je pocieszyć. No i super, jesteśmy na jakiejś łące, jakiejś góry, właśnie takie coś mi chodziło, ale to jeszcze nie takie góry, więc coś czuję, że na pewno będziemy mieli wielki zapas mięsa.
Gdzie jest mięso? Tutaj. O kurde, już minęły te 2 minuty, tak jak patrzę. No nic, żegnamy się. O, i miecz mi padł. No nie no, żegnamy się. O, widzę, że kolejna trzcina tam jest w oddali. No i co, zaczniemy odcinek gdzieś tutaj, albo tu obok, bo chyba zetnę tu zaraz ścinę, nie? Ścinę, nie ścinę. Dobra, no to nara, żegna się z wami. Sivius. Cześć.